Witam wszystkich. Kłania się Dariusz Hampel z Przedsiębiorczych Polaków w Niemczech. W każdą niedzielę prowadzę wywiady z przedsiębiorczymi Polakami. Moim ostatnim pytaniem każdego wywiadu jest: wyobraź sobie, dostajesz możliwość spotkać 18-letniego siebie i mając dzisiejsze doświadczenie, jakie 2-3 rady dałbyś sobie na przyszłość?
Tą 20-letnią Grażynkę, to bym powiedziała jej właśnie nigdy, ale przenigdy nie rezygnuj. Nigdy. Idź zawsze w huragan. Szukaj jak najwięcej tych huraganów. Spełniaj siebie i poprzez to, że zaczniesz siebie spełniać, będziesz szczęśliwsza, to będziesz miała możliwość tą radość, to szczęście, tą energię, albo tak może w kompakcie całym, to światełko podawać innym, żeby oni mogli znowu odkrywać w sobie i to szczęście, tą radość, te światełka i nigdy, przenigdy nie rezygnować. Obojętnie z czego, nigdy, przenigdy nie rezygnować.
Bądź odważna, to na pewno. Babo, ty ucz się języków, bo ci się przydadzą w życiu. To na pewno. I wiesz co? Wiesz, co bym powiedziała? I powiedziałabym chyba każdemu tak. Uwierz w siebie. Uwierz w siebie naprawdę, bo jesteś wyjątkową osobą i nie ma takiej drugiej na świecie.
Na dzień dzisiejszy bym mu dał taką radę, żeby nigdy się nie zastanawiał nad problemami, jakie mogą pojawić się, tylko po prostu ciągle iść w kierunku swojego własnego celu, swoich własnych marzeń. Nie zwracać uwagi na przeszkody, budować z przeszkód, powiedzmy, jak to się określa, z tych kamieni po prostu mosty i iść dalej i nie słuchać nigdy kogoś, kto z boku opowiada, że nie możesz, że nie dasz rady i tak dalej. Po prostu wierzyć w samego siebie.
Jesteś piękniejsza niż myślisz, bym powiedziała, i mądrzejsza niż myślisz, <laughs> i silniejsza niż myślisz. Nie bój się. Rób swoje. Bądź działaj w zgodzie z sobą zawsze. I powiedziałabym jej jeszcze, że wszystko, co wybierzesz robić, co zaczniesz robić, stanie się twoim nawykiem. Jeżeli wszystko, co powtarzasz na co dzień, stanie się twoim nawykiem. Że w ten sposób możesz albo zbudować lepsze życie, albo zbudować swoje gorsze życie. Dbaj o to, co robisz na co dzień, bo to się stanie twoim nawykiem. W ten sposób możesz wzrastać albo możesz się osłabiać.
Pakuj walizki, jedź do Włoch.
Żeby się nie bać, że to, co masz, jest cenne, że to, co umiesz w tej chwili, cokolwiek to jest, jest potrzebne innym ludziom i o tym trzeba mówić. Po prostu nie bać się, nie bać się występować, nie bać się żyć, nie bać się czerpać z życia.
Nie wstydzić się, o, też. To jest, myślę, dla wszystkich. Ktokolwiek, zawsze każdy czegoś tam się wstydzi, a myślę, że to jest nieistotne, bo czasami te nasze słabości bardzo ludzi inspirują.
To ja bym jej dała taki przewodnik.
Ja to widzę, ponieważ
Och, nie przejmuj się tak, dziewczyno. Wszystko będzie dobrze, dasz sobie radę. Spotkasz różnych ludzi, dużo się nauczysz. Przestań się bać, nie musisz się bać. Nie ma nic takiego strasznego na tym świecie. Dbaj o siebie, inwestuj w swój rozwój, ucz się języków, podróżuj, ciągnij, przyciągaj, jakby szukaj ludzi, którzy cię inspirują, szukaj ludzi, którzy ciebie ciągną w górę, szukaj ludzi, którzy chcą ciebie wspierać i których ty też będziesz mogła wspierać. Otaczaj się zwierzętami, kochaj swoją rodzinę i wszystko będzie dobrze.